Małopolska zmienia się na naszych oczach. Teraz wszystkie małopolskie wsie, miasteczka i duże miasta stają się jeszcze bardziej atrakcyjne dla inwestorów, turystów i samych mieszkańców. Wszystko dzięki funduszom unijnym przeznaczonym na rewitalizację małopolskich miejscowości, której celem jest ożywienie gospodarcze i społeczne, a także zwiększenie potencjału turystycznego i kulturalnego.
Bardzo się cieszę z przeprowadzonej inwestycji. Super sprawa, kostka prościutka.
No po prostu jest przyjemnie, atrakcja fontanna, to dzieci bardzo lubią.
To miejsce, no widać, że im służy.
Ta fontanna też spełnia swoją funkcję.
Dzieciaki cieszą się z nowego miejsca, że po prostu mają miejsce, gdzie mogą sobie pojeździć, coś porobić.
Jest przepięknie, przestronnie, po prostu odświeżone miasto, <laughs> że tak powiem.
Wśród inwestycji objętych wsparciem jest przebudowa Myślenickiego Rynku wraz z otoczeniem Starówki. Centrum miasta po rewitalizacji stało się przestrzenią dla mieszkańców, a zmiany w rynku oprócz nowej, płaskiej nawierzchni objęły także przywrócenie drzew wzdłuż głównego ciągu pieszego, dodatkowe ławki oraz dużo niskiej zieleni w postaci krzewów i bylin. Dzieci natomiast cieszy nowoczesna fontanna. Także centrum Limanowej zyskało całkowicie nowe oblicze. Poza nowymi fontannami powstały tu urokliwe alejki, gdzie można odpocząć. Nowością są ławki interaktywne ze stacjami ładowania, USB, hotspotem, Wi-Fi i innymi funkcjami multimedialnymi. Nowe oblicze zyskał także buzodrom, w którym powstała letnia kawiarenka. Odnowione centrum Bochni zyskało nową nawierzchnię z przywróceniem historycznych rysów i zaznaczeniem kształtu nieistniejącego już ratusza. Pojawiła się ekspozycja brył soli zatopionych w żywicy, fontanna multimedialna i odremontowany pomnik króla Kazimierza Wielkiego. Na płycie rynku pojawił się także gwarek oraz historyczna makieta nawiązująca do niezwykle bogatej historii miasta. Jednak nie tylko odnawiane są duże rynki czy skwery. W ramach projektu Spotkajmy się na podwórku dotąd zaniedbane tereny na nowohuckich osiedlach dzisiaj wypełniły się zielenią i różnymi elementami architektury parkowej.
Małopolska to nie tylko jeden z najlepiej rozwijających się regionów w Europie, ale także jeden z najpiękniejszych. Dzięki funduszom unijnym przeznaczonym na rewitalizację małopolskie wsie, miasteczka i duże miasta z roku na rok stają się jeszcze bardziej atrakcyjne dla inwestorów, turystów i samych mieszkańców. Aktualnie finalizujemy 214 projektów o wartości ponad 1 700 000 000 złotych, z czego blisko 900 milionów to środki unijne. To wsparcie pozwoliło małopolskim gminom na realizację wielu ambitnych inwestycji, które ożywiają gospodarkę, wzmacniają lokalny rynek i wpływają na integrację lokalnych społeczności.